Siemanko widzowie, witajcie na nowym moim odcinku i dzisiaj będziemy dawać ludziom pety. W sensie dzisiaj będziemy robić miłe rzeczy. No. Ja wiem, że to jest mój pierwszy odcinek z Pet Simulator, jakie mam pety. Proszę, tutaj macie, mam takie tryliony. Na samym początku mi dał gościu tego 713. No i był bardzo jakby no przydatny, ale już teraz trochę nie. No i dzisiaj będę ludziom wysyłał pety. Pamiętajcie, jeśli wy chcecie takiego peta ode mnie, to wtedy mogę wam wysłać, naprawdę, pozdobywam. Jak wyślecie mi nick w komentarzu, to wtedy nie ma sprawy. Ale wy też możecie mi wysyłać pety, jeśli chcecie. Ja macie tutaj, dam. No. Widzicie tutaj mój KonradS13, to tak jak się nazywa mój kanał. Więc chyba no z moim nickiem za dużego problemu nie mam. To na razie próbuję tą strefę. Mam odblokowane do Pixela. Ja tutaj. No i może trochę jajek pootwieramy. Pamiętajcie, ja teraz przed chwilą dałem gościowi peta trylion. On tam miał słabe pety po 1, 2 czy 3. No i na pewno mu pomogłem. A my w ogóle sobie <laughs> prezencika zobaczymy. Dobra. O! Idealnie mamy ultra lucky, czyli możemy otwierać jajeczka. Może sobie tutaj w aksolocie. Tutaj w pixel. Nie. A weźmy w tech. Chcę trochę pootwierać w tym. Okej. Gdzie tutaj są najdroższe jajeczka? Tutaj są najdroższe. No dobra. Trochę czas pootwierać. No dobra. Ten... A. W ogóle z tego mam golden, o. A. Ale z tego miałem wersję rainbow, ale chyba właśnie ją dałem. Nie pamiętam.
Jedziemy sobie do Spawn World. Tam pootwieramy parę jajek. <laughs> Nie no nie. Chcę pójść i zobaczyć. To jest Dominus Egg. Jest tanie na szczęście. Więc jakby cieszę się z tego. A my możemy trochę pootwierać takich jajek. Jak widzicie, dropnęliśmy. Nie wiem w sumie, które dropnęliśmy. Moment, moment. A nie, to były jakieś słabe chyba dropnęliśmy, ale epickie, dobra. Dalej. Potem je mogę porozdawać. Aha. I teraz cały czas będzie takie ha. Bo mnie trochę już bolą od tego uszy. Będę szczery. Naprawdę, naprawdę mnie już bolą. Dobra, dalej, dalej. Nie. Słuchajcie, widzowie, mnie już za bardzo uszy bolą. Przenosimy się do jakichś lepszych jajek. Pixel, może sobie do Axolotla wrócimy. Nie, nie to kliknąłem. Czy Ocean. No dobra. I możemy sobie trochę podrobić. Ja bym chciał w ogóle albo tego, w sumie tego już dropnąłem i tutaj mamy legendę. No i to jest ta. Więc byśmy może zrobili Rainbowa, jeśli faktycznie mam takie szczęście. Ale na razie go trochę nie widać. Skrywa się. Czekaj, tutaj jest serwer coins. Paralaki, dobra. Czyli mamy, no, dość dobre szczęście. O! Mamy tutaj rate'a. Ja tutaj, jak możecie zobaczyć, mam takiego sobie rainbowa zrobiłem nawet. No dobra. O, znowu! Może kolejnego rainbowa zrobimy. No. A jeszcze huge petów nie odblokowałem jak coś. Czekamy. Na pewno będzie coś dobrego. No ja nie wiem, no. Kurczę. Dobra. Ja nie wiem już, co robić tutaj. Dobra, dalej otwieramy. Kurczę. No jak widzicie, trochę w sensie słabo z tym szczęściem. Niby jest tutaj serwer Super Lucky i Ultra Lucky. Ale coś tego nie widać. Więc ja bym się przeniósł do Pixel World i po prostu pozbieram może coś. Dobra.
Czy tutaj będzie coś fajnego? Zbierać. Jak widzicie, dużo tych petów mam już. Raz to ich miałem tak dużo. Oj. Nie chcę tego wspominać. Ja już tutaj miałem... A w ogóle jest jakiś full? W sensie jest jakieś ograniczenie petów? Nie spotkałem się z nim, ale miałem tyle petów. No dużo naprawdę miałem. A jest tutaj... O, 3 razy koniec, to się przyda. A w ogóle wiecie, że na Prima Aprilis dodali śmieszne chesty i dziwny świat. No i też takie warzywka. Może spotkamy je. O, no i może albo wypaść, że jesteś mały, albo że twój skin, no, się popsuł, albo że jesteś bardzo duży. Naprawdę duży. Raz to miałem i to strasznie przeszkadza, powiem wam. No. Diamenciki zbieram. Kurczę, to jest słabo idzie. Dobra, otwierajcie mi to. Ale pamiętajcie, ten odcinek już się kończy, bo chcę zrobić kolejny trochę dłuższy. No i może to wasze imię się pojawi na kolejnym odcinku. Nie wiem, ja sprawdzam komentarze, będę ciągle sprawdzać, dobra? A ja już wam pokazuję tutaj te ananasy. W sensie to nie tylko są ananasy, są też tam pomarańcze chyba. No i one dają poszczególne ten, na przykład chyba pomarańcza dawała więcej diamentów, banan chyba więcej pieniędzy. No. Więc tak. Dużo tego. Mogę wam pokazać. Są też ten. Na spawnie są zadania. I tam można. Tutaj mamy Prima Aprilis. No i mamy kolejne zadanie. Ja już zrobiłem 8 i 30 healthy fruits. To znaczy po polsku to znaczy, że trzeba zjeść no 30 tych owocków. No i ja już 8 zjadłem. Tutaj. No to pa, ja was żegnam. Pamiętajcie, aby pisać niki w komentarzu.